Szacuje się, że aż trzy miliony Polaków choruje na cukrzycę, a kolejny milion nawet o tym nie wie. Ta choroba sieje ogromne spustoszenie w ciele chorej osoby. Może prowadzić do rozwoju stopy cukrzycowej, czyli owrzodzeń naszej stopy, które mogą skończyć się jej amputacją. Może uszkodzić wzrok, nerki, naczynia i serce. W zasadzie nie ma organu bądź też układu w naszym ciele, który nie cierpi z powodu tej choroby. A dziś opowiem Państwu o kilku prostych, darmowych bądź też bardzo tanich metodach, które pozwolą Państwu zredukować ryzyko jej powstania aż o pięćdziesiąt osiem procent. Pamiętajmy, zanim pojawi się cukrzyca, organizm ludzki tkwi w tak zwanym stanie przedcukrzycowym, czyli w stanie, który tylko o szerokość ostrza żyletki dzieli chorego od pełni rozwiniętej choroby, jeśli ten nie podejmie żadnych działań zapobiegawczych. Dobra wiadomość jest taka, że stan przedcukrzycowy można odwrócić i uniknąć tej wyniszczającej choroby. A dlaczego mówię o stanie przedcukrzycowym? Ponieważ w kolejce do cukrzycy, na którą choruje już trzy miliony osób w Polsce, czeka kolejne pięć milionów osób, które cierpią na stan przedcukrzycowy, czyli poziom ich glukozy we krwi waha się w granicach od stu do stu dwudziestu miligramów na decylitr. Czy możemy coś zrobić, aby spośród tej potężnej grupy zagrożonych osób znaczną część uchronić przed rozwojem cukrzycy? Szanowni Państwo, odpowiedź jest banalnie prosta. Ale zanim przejdę do omówienia głównej metody zapobiegania rozwojowi cukrzycy, czyli tej, która aż o pięćdziesiąt osiem procent redukuje ryzyko rozwoju tej choroby, najpierw przedstawię dużo prostszą metodę. Taką, którą każdy z Państwa pokocha. Dlaczego? Ponieważ nie wymaga wysiłku. Ten sposób pozwoli ocalić aż piętnaście procent osób ze stanem przedcukrzycowym. Na czym polega ten pierwszy sposób? Aby o piętnaście procent zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy, wystarczy wyjść na zewnątrz, kiedy świeci słońce, by wyprodukować w naszej skórze odpowiednią ilość witaminy D całkowicie za darmo. Możemy też kupić witaminę D w dowolnym sklepie bądź też aptece. piętnaście procent z pięciu milionów osób ze stanem przedcukrzycowym daje dokładnie siedemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Tylu Polaków może ustrzec się przed cukrzycą tylko z pomocą wystawienia swojego ciała na słońce, gdyż to właśnie w skórze witamina D jest produkowana pod wpływem promieni słonecznych. Ale to jeszcze nie wszystko. Przed nami metoda, która redukuje to ryzyko aż o pięćdziesiąt osiem procent. Zanim jednak Państwu o niej opowiem, przedstawię dowód naukowy. Badanie z siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli dosłownie sprzed kilku dni. W tytule czytamy: Witamina D oraz ryzyko cukrzycy typu drugiego u osób ze stanem przedcukrzycowym. Jak czytamy dalej, witamina D zmniejszyła ryzyko cukrzycy aż o piętnaście procent.
Oczywiście pojawią się także pytania. Ile witaminy D dziennie możemy przyjmować? Otóż profilaktycznie jest to dawka od dwóch do czterech tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę, jednak pamiętajmy, że wedle badań dawka wciąż bezpieczna, która nie powoduje żadnych efektów ubocznych, jest to dawka dziesięciu tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę. Dlaczego teraz akurat mówię o dawkach witaminy D? Dlatego, że w badaniach, o których była mowa, stosowano dawkę czterech tysięcy jednostek międzynarodowych witaminy D na dobę. Przypominam, że są to badania kliniczne, a nie badania ankietowe. Zatem jest to bezsprzeczny dowód na to, że witamina D hamuje rozwój cukrzycy u osób ze stanem przedcukrzycowym. Zanim jednak przejdziemy dalej, jedna ważna dygresja. W jednym ze swoich wcześniejszych filmów dowodziłem, że prawidłowe stężenie witaminy D zmniejsza około pięćdziesiąt procent ryzyko rozwoju większości nowotworów. Natomiast dziś, jak widzimy, prawidłowe stężenie tej witaminy zmniejsza również ryzyko rozwoju cukrzycy. Jak zatem widać, jest to szalenie ważna witamina, o którą należy szczególnie dbać. Jej powszechne niedobory, które występują u około sześćdziesięciu procent społeczeństwa, są wynikiem trybu życia, jaki prowadzimy. W czasach przed uprzemysłowieniem człowiek większość czasu przebywał na zewnątrz, na słońcu, a niewielką ilość czasu w pomieszczeniu zamkniętym. Dzisiaj te proporcje całkowicie się odwróciły. Większość życia spędzamy w zamkniętych pomieszczeniach. Stąd niedobory tej witaminy. No dobrze, a teraz to, na co wszyscy czekają. Co to za magiczna metoda, która pozwoli nam aż o pięćdziesiąt osiem procent zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy? Czy to jakaś magiczna tabletka? Nie, drodzy słuchacze, to coś, co zarazem cukrzycę powoduje. To nic innego jak styl życia. Z tym, że aby cukrzycy zapobiegać, musimy go całkowicie zmienić. Mowa o utracie zbędnych kilogramów oraz wprowadzeniu do naszego życia wysiłku fizycznego. A zanim omówię więcej szczegółów, zwróćmy uwagę na to, że wyleczenie oraz wprowadzenie jej w trwałą remisję możliwe jest tylko i wyłącznie w momencie, gdy utracimy zbędne kilogramy. Jeśli usuniemy zbędny tłuszcz z wątroby oraz z trzustki, cukrzyca typu drugiego ustąpi. Nagrałem na ten temat film, do którego serdecznie zapraszam. Odnośnik do tego filmu umieściłem w opisie tego filmu. Dlaczego akurat mówię o chudnięciu oraz o aktywności fizycznej? Ponieważ tak samo jak chudnięcie oraz aktywność fizyczna pozwalają nam wycofać już istniejącą cukrzycę typu drugiego, tak samo zarówno utrata wagi, jak i ruch są w stanie przed cukrzycą nas uchronić, zarówno zdrowe osoby, jak i te ze stanem przedcukrzycowym.
Czyli magiczna tytułowa metoda z dzisiejszego filmu, która może oszczędzić aż pięćdziesiąt osiem procent osób przed poważną chorobą, to właśnie zmiana stylu życia. Sprawdźmy dowody naukowe. W badaniu z dwa tysiące drugiego roku czytamy: zmniejszenie częstości występowania cukrzycy typu drugiego dzięki zmianie stylu życia lub też metforminie. Dalej czytamy: interwencja dotycząca zmiany stylu życia zmniejszyła częstość występowania cukrzycy o pięćdziesiąt osiem procent, a metformina, czyli lek stosowany w leczeniu cukrzycy, o trzydzieści jeden procent. I tutaj należy się na chwilę zatrzymać. Szanowni Państwo, dane, które przed chwilką zarecytowałem, porównywały ryzyko zmniejszenia rozwoju cukrzycy poprzez zastosowanie albo zmian w stylu życia, albo też metforminy, czyli leku, który obniża poziom glukozy we krwi, który jest także używany w leczeniu tej choroby. Jak przeczytaliśmy w powyższym badaniu, zmiana stylu życia zmniejszyła prawdopodobieństwo wystąpienia cukrzycy o pięćdziesiąt osiem procent, natomiast lek tylko o trzydzieści jeden procent. Myślę, że te dane mówią same za siebie. Ale to nadal nie koniec dobrych wiadomości. Jest jeszcze kilka innych, naturalnych sposobów na to, aby zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy ze stanu przedcukrzycowego. A następnym sposobem, który chciałbym Państwu polecić, w szczególności osobom ze stanem przedcukrzycowym, jest cynk. No i teraz może powstać pytanie. Dlaczego akurat cynk miałby zmniejszyć ryzyko przejścia ze stanu przedcukrzycowego w cukrzycę? Otóż jest kilka mechanizmów, które pomogą uzyskać ten efekt. Po pierwsze i najważniejsze, cynk wspiera pracę komórek beta trzustki, które produkują insulinę. Po drugie, zmniejsza insulinooporność. I po trzecie, zmniejsza apetyt, czyli zapobiega tyciu oraz odkładaniu się tłuszczu w wątrobie oraz w trzustce, czyli zapobiega prawdziwej przyczynie cukrzycy. Aby uzyskać ten efekt, powinniśmy stosować dawki nieco większe od profilaktycznych. Dlaczego? Ponieważ jak dowiedziono w badaniach, w stanie przedcukrzycowym ilość cynku krążąca w naszej krwi jest obniżona. To też poleca się dawkę dwudziestu miligramów cynku na dobę, pamiętając o tym, by od czasu do czasu wykonać sobie badanie kontrolne. I gdy tylko jego poziom usytuuje się w dawkach prawidłowych, wtedy dawkę dwudziestu miligramów możemy zmniejszyć na dawkę profilaktyczną, czyli piętnastu miligramów na dobę. Przedstawmy badania naukowe. W badaniu z dwa tysiące osiemnastego roku czytamy: suplementacja cynku w stanie przedcukrzycowym, a w podsumowaniu odnajdujemy następujące informacje. Suplementacja cynkiem obniżyła poziom glukozy we krwi i insulinooporność przy jednoczesnej poprawie funkcji komórek beta, które produkują insulinę. Co więcej, suplementacja zmniejszyła progresję choroby do cukrzycy i miała korzystny wpływ na trójglicerydy oraz cholesterol L D L.
I to były trzy najważniejsze metody, które pozwolą Państwu zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu drugiego. Najważniejszą z nich jest oczywiście zmiana stylu życia, z siłą której nie mogą się równać nawet leki. I tego Państwu życzę. Po pierwsze, zainicjowania zmiany i po drugie, wytrwania w postanowieniach. Proszę mi wierzyć, że utrata zbędnych kilogramów i ruch działają cuda. Jest tylko jedno ale. Działają tylko wtedy, gdy są zastosowane w praktyce. Na kanapie z pilotem w ręku pozostaje nam tylko czekać na rozwój choroby. I to była ostatnia informacja w dzisiejszym filmie. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.